Lecz musisz poczekać.
Ceni zdrowie, cenisz smak. Zawsze tak. Sokołów najbliżej polskich stołów. Sokołów i każdy wie, że dobrze je.
Sokołów bliżej dla bliskich.
Pomyśl o swoim ojczymie. On jest cudowny, atrakcyjny i młody. Co tam chowasz?
W życiu piętnastoletniej Jess wydarzyło się coś strasznego.
Idź już spać. To nic złego. Czemu ona płacze? Masz rację, to nieważne. Musimy udawać, że nic się nie wydarzyło. Potrafisz?
Czy uda się jej zachować swój intymny sekret w tajemnicy?
Powiedz nam, kto to jest. Nie powiem, nie mogę. Nie nadaje się na matkę.
W cyklu Okruchy życia, Słodka pokusa, dziś o dwudziestej dwadzieścia.
Jest prostszy sposób, aby unikać wysokich rachunków telefonicznych. Dzięki Tele dwa możesz dzwonić tanio także na komórki. Już od sześćdziesięciu siedmiu groszy z vatem za minutę. Zadzwoń teraz zero osiemset jeden osiemset jeden sto. Tele dwa łączy nas taniej.